Witam Was w kolejnym odcinku Białobrzeska do tablicy. Już jestem spięta, już prawie stoję przy tablicy. Nerwowa cała i zestresowana, bo dzisiaj o posagu. To znaczy dawno, dawno temu, jak wiemy, szykowali rodzice taki posag. To były głównie takie wielkie, piękne, drewniane skrzynie, a w tych skrzyniach była zastawa stołowa, nie wiem, jakaś pościel haftowana, jakieś stroje bardzo drogie, haftowane jakimiś tam, nie wiem, złotymi nićmi. A ja dzisiaj Wam przyniosłam taki współczesny, symboliczny posag naszego dziecka, naszych dzieci. To jest taka, no taka już zużyta waliza. I myślę sobie, że możemy tak powiedzieć, że to jest posag naszych dzieci. No nie jest to skrzynia, ale też w coś musimy tę walizkę wyposażyć. I wyobraźmy sobie, że ta waliza to jest właśnie walizka, którą nasze dziecko wyjdzie, kończąc, nie wiem, 18, 20, 21 lat, jak będzie wychodził z naszego domu i zakładał swoją rodzinę albo wyprowadzał się do swojego mieszkania. Dajemy mu tę walizkę. Co jest w tej walizce? Zastawa stołowa? Pościel haftowana? Kasa? Nie wiem, klucze do nowego mieszkania? Klucze samochodowe? Właśnie. W co wyposażymy nasze dzieci, jak wyjdą z naszych domów? Co jest ważne? Moja w zasadzie czwórka już prawie z tego domu wyszła. Każdy dostał swoją walizkę. Tosia dostanie niebawem. I ostatnio zastanawiałam się, co do tej walizki im włożyłam. I to, drodzy Państwo, nie były klucze do mieszkania. A to, co moim zdaniem jest najistotniejsze. Dobra edukacja, ale też wartości. Na jakich ludzi chcemy wychować nasze dzieci. Czy są odpowiedzialne? Czy są otwarte? Czy są społeczne? Czy są wrażliwe? Czy są patriotami? Czy są osobami wierzącymi? To wszystko zależy od nas. Co my włożymy do tej walizki? Czy włożymy tu egoizm, próżność, pychę? Myślenie, że jestem najważniejszy, że cały świat do mnie należy, bo mam kasę, albo będę miał, albo jestem, nie wiem, pępkiem świata, bo tak mnie wychowali rodzice. Nie wiem, ile mają dzieci lat twoje, wiem, ile mają moje, ale myślę sobie, że niezależnie od tego, ile mają lat, czy dopiero rok, czy 3, czy 4, czy jeszcze tam troszkę więcej, zastanów się dzisiaj, co ty chcesz włożyć do walizki swojego dziecka, na jakiego człowieka chcesz wychować swoje dziecko, bo ono wyjdzie z tego domu, otworzy tę walizkę i zobaczy, Co, na jakiego człowieka wyrósł. A kochani, dzieci nie są naszą własnością. One nie są niczyją własnością. One są oryginalne i jedyne, niepowtarzalne i my nie mamy ich na zawsze. W pewnym momencie wyjdą. My wychowujemy te dzieci dla kogoś, dla drugiej osoby. Więc jaka ta druga osoba będzie, nie mamy na to wielkiego wpływu. Ale co nasze dziecko przyniesie tej drugiej osobie w tej walizce, na to mamy ogromny wpływ. A kiedy będziemy chcieli wyposażyć tę walizkę w jego, kiedy będzie miał 18 lat, 16, 15, to już jest zamknięte. Walizka będzie zablokowana. Za późno. Więc praca domowa? Zastanówcie się, co chcecie włożyć do walizki swojego dziecka. Co ma wynieść w posagu z waszych domów.